No cóż widzowie. Miałem grać z kolegą, jak to mogę ująć. Z widzem. Można tak ująć, że z widzem. Mieliśmy pograć. No to sam, zaś sam pogram. Udostępniłem sobie teraz internet. Jak tu weszło, to nie domowy internet, nie? Może dlatego nie wywaliło go, albo coś z internetem ma, albo coś z, z grą, nie? Dobra, jedzie ktoś. No, tyle potrzebuję wiedzieć. Ja zbyt dużo miejsca nie potrzebuję. Ja sobie przyjadę o tyle. Widzowie. Jak dołączę, to dołączę. Nie wiem, czy będzie go słychać w ogóle, czy dobrze będzie go słychać. Jak nie, to po prostu będziemy gadali przez Discorda. Grali, gadali przez Discorda. Lepiej to słychać. Fajnie się gra. No i przynajmniej dobrze słychać, nie, widzowie? Nie piszczy, nie harczy, nie, nie, nie ma szumów. A i nic. Jak to się wyłącza? O, tu. No i gitara. Mam tutaj w ciężarówce. Parę kilometrów jest, będą kilka odcinek. Nagrałem z jednego konwoju. Jakby więcej roboty, ale zmontowania, ale git. Ja tak robię względu, że nie ma aż tyle czasu, nie mam godzina dziewiętnasta osiemnaście, ale do dwudziestej jest odpalony serwer, jak to mówiłem. Nazwa się nic nie zmieniła. Może trochę, nie wiem. Jest szpryca podłoga jeden N G YouTube. Czyli jakby nagrywam na YouTube, nie? Jak, jak coś. Żeby wiedzieć, jak to wbija. Że nie było to, że, że nic to nie było, albo coś tam. Piszę jak byk. Że N G nagrywam. Ja tak to mówię przed nagrywaniem, kilka minut przed, czy mogę i tyle. Co gram na kierownicy. Bardzo czuła jest ustawiona czułość tak na full. Więc małe, lekko skręcone kół, koła skręcają. No ale lecimy tak przeletowo. Może odpalę mi jeszcze tą gierkę inną, bo znalazłem dwie gierki za darmo, więc się okaże.
Automatycznie mówię, że na inny dy na dysku, nie na, na C mam zgrane wszystkie gry, tylko na... Akurat to mam na H. Jak Heja. Karta Heja. Co tu śmierci? siedemdziesiąt wolność. Kurde, felek. Co mi tu Mustangiem mi hamujesz? No i chuj. Rura. No, jedynka i jedziesz. Dobra, tutaj mi nikt nie wyprzedza. Ostro skręcamy. Skracam tu drogę, kurde. Bo mi się na nogach ślizga kierownica. Nie gram na biurku, bo mi się nie chce dać fotelu w górę, ani to. Nikt nie jedzie, nikt nie jedzie, dobra. Dziękuję. Jedziemy dalej. Nie gaz do deski. Można sto dziesięć jechać. Taka moja, moja ciężarówka zamiast się bólnie. Trochę minie czasu. A jak się bólnie, to jest git. No już mówiłem. No i już mogę wyprzedzać powoli. Na spokojnie. Czasami dostanie crasha, laga, ale wolę na prostej. Dostał laga. Na przykład jak tutaj, już tu mogę wydostać, bo już mam ustawiony kiera. A tak, to jest git. Fajnie się jeździ. Bez problemu. O, o, gitara. I tak sobie jadę, bez problemu, więc troszeczkę przekraczam prędkość. Ale tyle tam strapię, jedziemy. Ciężarówka nie leci, więc fabryczne paliwo, fabryczny silnik, nie? O, i tadam. I sto dwadzieścia za chwilę będzie. No już jest. Ja tylko sobie tak jadę normalnie, bez problemów. Troszeczkę tylko ma komputer tam problemy, bo Intel piątka tu jest. Tylko tam pamiętam dwa przecinek dwadzieścia herca albo trzy przecinek dwadzieścia herca. Do trzy do dziewiętnastu herców. Procesor, jak tu pamiętam jak jest, ale... Czy to prawda? Nie wiem.
Nie wiem, czy nie zrobić sobie live'a. Później. Jak chodzi internet dobrze, no to czemu nie? Paliwa mam dość, więc mogę jechać. Więc się nie muszę martwić. Film już tutaj jakby, no co teraz wam wrzucam na, na piąt, nie, na środę albo na czwartek. Nie, na poniedziałek. Tu będzie na środę. Co teraz nagrywam. Nie? Na czwartek też muszę nagrać. Albo to jest na czwartek. No na cały tydzień nagrywam, więc się okaże. Calutki tydzień muszę jakiś film nagrać. Nie zapisuję tych filmów. Zbyt to nie zapisuję. Tylko szkoda mi dysków, ale na płyty już, już zapisuję. Na płyty już tak. Tak na, na zapas, nie? Żeby nic nie działo, nie? Na zapas zapisuję na płyty i bez problemu. Data, wszystko tam jest. Kiedy rzucam albo coś, to masz wszystko zapisane jest. Okej, gdzieś to były na kasetach zapisywanie. A teraz to już tylko na, na dyski, albo na pendrive. Ile sto. Dobra. Bez powodu ta stuwa chyba nie jest. Ej, bez powodu. No zaś ta stuwa. Przecież ja tu spokojnie się wyrabiam. Co z wami, ludzie? Ludzie kochani, ja tu się by dobrze wyrabiam, by dobrze tutaj się czuję jechać. Ja w ogóle hamulca nie używam. Co jest? Tu jest ograniczenie do stówy, a ja sobie jadę sto trzydzieści osiem. Gdyby niby nic. Tu ile? O, już sto dwadzieścia, już coraz szybciej można. A tu jadę sto trzydzieści osiem. No teraz spadło trochę. O jeden procent. O la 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 jaj. Gaz, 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 nie dogonią nas.
I już deszcz pada. Widzowie. No i na styk, ło! Widzowie, na styk. Dobra, zwalniam, bo tutaj gorzej nic prawie tu nie widać. Dobra, widzowie, ja zjedzę sobie na ten pas. Już gorzej widocznością. Jak, jak za granicą. Jadę wolniej. Bo niektórzy tak ciężarówkarze jeżdżą. Zwalniają co do osiemdziesięciu. Nie. Co tak jadą. Tylko ja nie jadę tak, bo ja jadę na co jeszcze. Ale żeby było mnie widać. O. O kurwa. No i zajebiście. No. Pod maską mi zatrzymali się. Jak widzisz, ja jadę tutaj na Evering. Jakby tutaj widoczność jest słaba. Żeby mi ktoś w tyłek nie wjechał, na przykład ten gość. Paliwo mam. Ale sprawdzę. No, tu guzik i tu. Się tankuje, tankuje się. Dobra. cztery złote? Już pełny bak? Dobra, to jedziemy. No to widzowie, pogadam z nim. Może, może mu się uda, uda dołączyć. Bo też szkoda chłopa. Żeby się nie dołączał, nie? Wszedłem na kawę. Widzowie, widzimy się w następnym odcinku. To będzie dalsza, dalsza droga, nie? Tylko jak się mu się uda od, dołączyć do konwoju i, po, i pogadać, pograć. Czemu by nie? Do dwudziestej będę nagrywał wam ko-, e, filmy. Do dwudziestej, później szybko montowanko. No i później wrzucanie na kanał to będę albo z laptopa, albo z tego z komputera i tyle. No to ręce będzie szybciej się wrzucić, nie? No tak to będzie git. Bez problemu. Więc chwilowo obecnie widzimy się w następnym odcinku. Napiszę do tego pana, no nie wiem, jak to ująć.
Czekaj, muszę do niego jakąś stronę znaleźć. Ja jestem szpryca, on może nie wiem być. Yy, kurde. Tak ciężarówkarzów. Bo chwilowo nagrywam więcej czasu to o gry o ciężarówce. A nie planowałem tak zrobić z tym kontem, tym kontem YouTube'a. Planowałem zrobić taki blogowy, ale... No cóż. Może w końcu się porządek zrobi. Chwilowo wrzucam co, co mogę, żebyście mogli co oglądać i co komentować. Ale bardziej teraz będę robił przy motorku. Umyć go muszę, sprawdzić olej. Jak nie oleję, to jeszcze coś tam. Ja skręcam kierownicę w tą stronę, to on mi zamula, nie? Gaśnie sam. Jak w tą, to nic, ale w tą to mi sam zgaśnie. Nic, daj, gaz, sam nie dasz gaz, dasz, zgaśnie. Sam zgaśnie. Dasz mocno gazu, wszystko się zgaśnie, no. Pewnie tam robi jakiś kabel, robi zwarcie i tyle. Popękało przez zimno i może. Albo stiki nie łączą. Zobaczę. Wcisnę i może się zapnie mocno i tyle, nie? Pożyjemy, zobaczymy, jak to nie mówią. Teraz y, robię tak. Koniec tego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku za kilka sekund. U mnie to jest za kilka sekund, a u was to jest za no jutro, nie? I nie wiem, czy o piętnastej ją wrzucać i tak o później godzinie, jak wczoraj. No jak matematycznie to dzisiaj o północy wrzuciłem, ale no nie wiem, jak to ustawię, bo ja, ja do, jak do szkoły wstaję to o trzeciej rano. Więc o czwartej do piątej rano mogę... W... Nie, tak to to trzeci wysokowie to. Teraz co ja pogubiłem? Teraz ja się pogubiłem, no kurde. To matematycznie to ja muszę tylko klikać tam opublikuj, nie? Więc mogę opublikować o czwartej, o piątej rano, kiedy idę do szkoły, póki nie zaśpię, ale to u mnie, u mnie to często, ale bardzo często nie dochodzę do szkoły. <laughs> To jest u mnie problematyczne. Więc widzimy się w następnym odcineczku. Widzimy.
Like a spirits, I'm rolling with my lyrics. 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 Make it move, make it groove. Make it move, make it groove.
Make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Make it move, make it I got experience, I'm burning like my lyrics. I got experience, I'm burning like my lyrics. I got experience, I'm burning.